Jestem u mamy, popołudnie trzynastego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. U mamy bardziej już widać zmiany na kwiaty już letnie w donicach niż u mnie. Dzisiaj byłam mm, przez chwilę w Obi. Tutaj we Wrocławiu, pod Wrocławiem można już kupić sadzonki mojego ulubionego mezo, czy też Dorotki, chociaż praktycznie zaraz nawet sprawdzę, jak to jest podpisane, bo raz to piszą jako mezo, raz przypołudnik Dorotka, chociaż to jest ta sama rodzina. Już zerknę na donicę, żeby nie było. Doro, Dorotheanthus, czyli dorotkowate, ale widziałam też gdzieś w sklepie napis mezo, więc to jest bardzo trudne <laughs> rozróżnić, czy to jest Dorotka, czy to jest mezo. Myślę, że teraz jest tak dużo hybryd, że praktycznie trudno się wypowiedzieć. U mamy bardzo startują już w blokach róże. Właściwie nie wiem, czy iść w lewo, czy w prawo, dlatego tak się miotam, bo widziałam też już pierwszą okrywówkę. Nie pamiętam niestety, która to jest. To, to była kupiona na, raczej u pana Chyżego z róży ogrodowe. Chyba to nie jest Loki, jakaś inna, ale nie, w tej chwili nie pamiętam. Może odszukam w starych zamówieniach. Także pierwsze róże kwitną. Tutaj już mamy takie dogodne stanowisko. Tu mama właśnie powsadzała sobie już pierwsze tunie. Ja kupiłam też goździczki, nawet pierwsze pelargonie, ale jeszcze w donicach są do wyjęcia niektóre, no wiadomo, cebule kwiatów tych wiosennych. W ogóle pojawiły się już sadzonki pomidorów, a tak na marginesie klematis. Piękny, prawda? Nie pamiętam, czy to jest Jan Paweł drugi, czy, czy Leduchowska, no ale jest piękny. I właśnie pierwsze róże. Natomiast pomidory, jak byłam wczoraj w szkółce lokalnej, powiedziała mi pani, że już nie jedni kupili i im zważyło, więc to jest za wcześnie. Flaks szydlasty, trzmielina i taki rododendron, co miał iść na wyrzucenie i zakwit. Tu truskaweczki, łubin startuje. No i nasz ulubiony rodzinny rododendron wieloletni, jeszcze przez mojego tatę sadzony. Tutaj przy tej kolumience, tu pod kolumienką jest barwinek.
Widziałam też w mieście, że i pod Wrocławiem też, że barwinki kwitną. To jest ten chyba major, brunerka i kwitnie wiciokrzew. I tu przy tej kolumnie wsadziłam wiciokrzew oraz powojnik Viva Polonia, który chyba padł, bo u mnie też chyba padł, ale jeszcze będę obserwować, czy może w tym roku nie odbił. Nie mam pewności. Tu jakaś niewsadzona bida w postaci hortensji dębolistnej, którą gdzieś tam może w jakimś dino kupiłam, ale susza, matko moja. Tutaj ostnice ponytail. Co tutaj? Tu jakoś biednie, bo jeszcze nie kwitną. Ojej, jaka piękna róża. Jaka śliczna. Jeszcze właśnie nie kwitną róże, a cebulowe już skończyły. To jest róża, nie pamiętam jak się nazywa. Może to jest Filery, ale albo inna o podobnie francuskim brzmieniu, bo Filery chyba mam ja jednak. Natomiast to też kupiona w Rosarium. I właśnie parę kupiłam z takim francuska brzmiącymi nazwami. Tu z tyłu, ponieważ zarasta bardzo chwastami i to jest takie walka ciężka, więc tutaj y, jako walka z chwastami udało mi się tutaj zaimplementować tego złotlina, który już się rozrósł. Też y, ognika, który na razie jest lada chwila będzie kwit. Tu dwie, trzy róże, w tym dane od sąsiada. Zobaczymy, jak sobie poradzą. Irga. No niestety widzę, niestety i niestety, bo przyjął się jarząb, ale niestety nie kwitnie. Widzę w innych miejscach u ludzi kwitnie ten jarząb, a u nas coś nie ma na razie, chyba że z opóźnieniem. No ale jakoś nie mamy tu szczęścia do jarzębów. No i trawa, kurczę, pewnie podsypane obornikiem. <laughs> Trawa wyrosła, dziadostwo. To są prawdopodobnie jakieś derenie wsadzone jeszcze przez mojego tatę. Tu jest nasza nowa altanka. No i jak tam wygląda przegląd? Ojej, to trawa zarasta masakrycznie. Wydawało mi się, że większość trawy wytępiłam, ale tu jeszcze będę musiała zrobić porządek, bo inaczej zarośnie gąszcz. Tu jest ta nowa ozdobna jabłoń, która kwitła na różowo, potem na biało. Przekwitnięte już prawie anemony, ale wyglądają bardzo ciekawie. Tu zmieszałam kolory najwyraźniej różowy, czerwony i biały. To są zawilce wieńcowe, taka odmiana anemonów, bo anemon i zawilec to jest to samo, tylko są różne odmiany. Na jesieni kwitną zawilce nie wieńcowe, tylko takie anemony późne. No i widzę, że też świetnie się u mamy sprawdziły te lunarie, oby się rozsiały, a jak nie, to dosadzę jeszcze, czy na jesieni, czy na wiosnę. E, czyli te srebrniki Judasza.
Jak to jest, trzy nazwy są. Lunaria, srebrniki Judasza i miesięcznica. O, miesiącznica chyba. Właśnie w tej przerwie tutaj dobrze, że coś kwitnie. Ojejku, róża. To jest zawsze mylę, czy... Bo są dwie <laughs> związane z Amadeuszem Mozartem, ale Amadeusz to jest czerwona. To to jest Mozart, to jest róża parkowa chyba. Jaka żywotna, żywotna, pełna wigoru. No, boska będzie. Liczę na nią. Tutaj pewnie jakaś róża Taranis, tu pewnie Fraj, Frau Karolinę. I tu jakieś takie inne podobne amarantowe. Cały czas kwitną. O, jak tutaj ta trawa, trzeba tutaj popracować. Czeka mnie dużo pracy. Fajnie, że się trochę tutaj zaimplementowały te yy, niezapominajki. Lubię taki wygląd. Koi moją duszę. No i też widzę, może będzie kwitły. No, może damy radę tutaj z y, jakimś iryskiem. Iryski bardzo lubię, ale do tej pory nie miałyśmy z mamą. Znaczy dawno, dawno w dzieciństwie. Ta różanka, no może coś z tego będzie. I tak wygląda widok na tle altany. No, róże startują w blokach. Liczę szczególnie na różę Bailando. Zobaczymy. Gdzieś tu ona się, o, gdzieś tutaj chyba się ukryła. A tutaj są takie te różne okrywóweczki, które w tamtym roku już wsadziłam nawet wcześniej. Na początku chyba tamtego roku startują w blokach. No i jeszcze jakieś czosneczki. Mama nie ogławiała tulipanów, widzę. Yy, róża na tym, jak ja to mówię, trójniku, bo to jest taka trójkątna rabata. Rozrosły się niemiłosiernie. Pompanella z małej róży stała się mega różą, praktycznie zlała się liśćmi z innymi. Tutaj jest chyba tequila i airbrush, ale teraz to już są wielkie róże. Co tutaj się dzieje? Serduszka przekwitła. To taki obchód robię. Oj, oj, oj. Co tu się stało? Tutaj, no, no ja nie mogę, no. Albo mama przesadziła jaśmin nagokwiatowy, albo ktoś po prostu gwizdnął, albo jakieś zwierzę podjadło, a przed chwilą byłam w Obi, przed chwilą i miałam w ręce taki piękny, mały jaśmin nagokwiatowy. No to jest po prostu, jak to jest, trzeba było wziąć. Czasami coś wpada w rękę i to jest taki znak, że weź mnie, weź mnie. E, tamaryszek oczywiście. W mieście też kwitną, a nawet już przekwitają. Bardzo, bardzo go lubię. Bardzo te krzewy lubię.
Tutaj na tle tego nieba piękny widok. Natomiast ten francuski, on jest późniejszy, zwykle czerwcowy. O, coś go podgryza, coś go podgryza. Albo jest mu po prostu za sucho. Ale no mówię, nie ogarniam wszystkiego, bo raz, że u mamy też nie jestem codziennie, zwykle raz w tygodniu. Poza tym ledwo ogarniam też swój ogród, więc muszą przeżyć takie rośliny, które dają radę sobie same albo wymagają minimum tej opieki. Przekwitałem już te azalie wielkokwiatowe, czy ta nomenklatura jest złożona tych rododendronów i azalii, bo właściwie wszystko to są niby rododendrony. Pierwsza przekwitła ta azalia niebieska Azurika. No i tak już widziałam u innych w ogrodzie, tak samo i u nas koncert chabrów górskich. Poświęcę im tutaj jedną sekundę, tak jak zawiesiłam się na tamaryszku też te chabry górskie, nie wiem, tak cieszą moje oko. Nie wiem, czemu lubię niebieskie, tak samo niezapominajki lubię. Takie piękne kwiaty. To są nie te polne, tylko te odmianowe, tak zwane chabry górskie, strasznie fajne. U mnie nie wszędzie chcą rosnąć, ale u mamy tu właśnie się fajnie chyba nawet rozsiały. I jak się mają róże, ta na pniu to jest któraś chyba z Utersen, tak mi się wydaje. Oczywiście się ulotka zgubiła. Na dole Bad Birnbach dopiero startuje. Toskana, czyli Gärtner Freude, też dopiero startuje, bo one były z gołego korzenia. Ale tu jeszcze była jedna róża. Co się z nią stało? A jest. Zagłuszyły ją. To Angielka. England's Rose. No, trzeba troszkę przyciąć. Pewnie mróz ją trochę zważył. No i to chyba wszystko już z takich przeglądowych rzeczy. Tu jeszcze jakaś różyczka. Jak tam nasze truskaweczki. O, mama dba. Coś może będzie, chociaż parę truskawek. No nie ma czasu, żeby tak wszystko dbać. Też mówię, areału dużo, a nas tylko dwie. Tatuś już nie żyje. Z tyłu widzę łąka. W sumie nie ma tego złego. Jakiś ptaszek tam nawet coś podjada. Piękny widok. W dmuchawce i w dmuchawcach siedzi taki mały ptaszek. Nie wiem, czy to widać. I motyle. Mnie to cieszy bardziej niż trawnik, trawnik. No i tu z przodu róże rugozy. Muszę powąchać pierwszy raz w tym roku. Ach, ten boski zapach. Przypominający sypanie kwiatów na Boże Ciało, jeśli ktoś e, wie, o co chodzi.
O, niektórzy pewnie wiedzą, niektórzy nie wiedzą. Ale mama nie skosiła. Mama nie ma już siły, trzeba też to pamiętać. Natomiast tu próbujemy zrobić jakieś nowe rabaty i widzę, że będzie ciężko, bo momentalnie zarasta. Próbuję tu sadzić jakieś, no przy ogrodzeniu winorośle, tu jakieś widzę zostały jeżyny, maliny. Próbowałam posadzić, ale widzę, że to będzie wielka walka. To będzie bój o każdy centymetr. Wydaje mi się, że muszę zmienić jakąś taktykę postępowania, że chyba będę musiała obgrodzić jakimiś drewienkami i sypać tam ziemię i jakieś tutaj po kawałku wyrywać tą ziemię. O, cześć piesiu. Cześć maluszku. Ty groźny, ty groźny, ty no. No. Pańcia nie może mieć pieska, to chociaż tu ciebie przywita. Dzień dobry, dzień dobry. Bez psa nie ma dobrego nagrania. No to na koniec może, może zobaczę tą łączkę tutaj piękną, żeby ją uwiecznić. Kiedyś tak właściwie w czerwcu wyglądały łąki, teraz wszystko się przesunęło, teraz jest to łąka majowa, ale cudowne zdarzenie. Tutaj mamy nasze porzeczki i łany niebieskich kwiatów. To są chyba te łąkowe przetaczniczki, zaraz sprawdzę jeszcze, ale nie sądziłam, że się tak pięknie rozsieją. I skończę tym cudownym widokiem. <laughs> Naprawdę jest to coś przepięknego. Wiem, że to wygląda może niechlujnie, że zarosło, ale mnie nie martwi. Może to, że czasem nie mamy siły czy czasu. Tu w tym ogrodzie akurat nie jest źle. I jeszcze podejdę, bo widzę jeszcze lepsze. Jeszcze lepszą rzecz, chociaż czy równie piękną, tak powinnam powiedzieć. Ja mogę jakieś tu przekręcać nazwy albo coś w rodzaju margarytki czy jastruna, na pewno z tej grupy. To są pewnie astrowate, ale sprawdzę też. Przepiękny witak. I na tle tej niebieskiej łączki skończę. Dobrego dnia.